Siema, z tej strony Eleven, to jest ponownie Five Nights at Freddy's, tym razem pełna wersja. I jedziemy z nową grą. Zaczynam od nowa, bo demówka to demówka jednak. W demówce były podobno poziomy jakieś pozmieniane w poszczególnych poziomach. Tutaj chcę wszystko mieć po kolei od początku, żeby już nie było mieszania. Może was będę zanudzał, ale trudno. Jedziemy od nowa. Nie ma to tamto. No, ładuj się, come on. Czekamy. No. I ponownie jesteśmy sobie tutaj w tym, znowu dzwoni telefon, oczywiście z instrukcjami, co robić, tak, mamy kamery, świetnie, podgląd na wszystko. Czyli patrzamy tylko, jak oni będą łazić i patrzymy na lisiastego. O, nie, na razie nie potrzebuję tego gadania jego, bo się rozpraszam. Okej, póki nic nie idzie, ja sobie postoję chwilę i pooszczędzam energię. Co prawda miałem <laughs> gadanie tamtego gościa przetłumaczyć w poprzednim filmie, tak? Dać tam napisy czy coś, przepraszam, nie miałem czasu. Teraz też ledwo co mam czas nagrywać i cokolwiek zrobić. Ajajajajaj. Tak mi przykro, naprawdę. Bardzo mi przykro. Okej, na razie jesteśmy bezpieczni. Zero oznak zagrożenia, chwilowo. Żeby mi tylko ten lisiasty nie wybiegł. <laughs> Że tak tam nastraszyli się tym lisiastym. Tyle słów pocieszenia. No, jak zobaczysz, że biegnie, to już nawet nie ma co. Od razu kupa w gaciach. Ja i tak będę próbował. Będę walczył. Podobno się da przecież zamknąć mu drzwi przed nosem, jak biegnie, tak? Może zdążę, może mam jakieś szanse. Może są one małe, ale jednak jakieś są, tak? Okej, dzięki. No. Tak, wy sobie tak siedźcie. Okej, poczekamy. Poczekam, spoko, nie ma problemu. Ja jestem cierpliwym człowiekiem z natury. Znaczy nie jestem niecierpliwy, ale sprawiam wrażenie cierpliwego. Udaję cierpliwego samemu przed sobą, żeby być cierpliwiejszym trochę bardziej niż cierpliwszym. Trochę bardziej niż jestem, bo jestem niecierpliwy. Ale tu udawanie mi wychodzi tak naprawdę, więc jest wszystko git. Grałem w to cholerstwo na Androidzie. Z Sergiuszem obok. I powiem wam, że no cóż, dwa razy podskoczyliśmy. Było ostro. Przez tego niebieskiego króliczka. On ma zajebisty nosek, taki fajny. On wygląda tak pociesznie. Tamten, nie wiem co to jest, niedźwiadek, whatever, on już nie za bardzo. Ale ten pośrodku, ta kaczka, to już... To jest creepy.
Musico widzę. Niezbyt mnie to pociesza tak naprawdę, wiecie? No ale po coś w to gram? Prawdopodobnie tylko po to, żeby się zesrać, no ale... To miejsce jest creepy. To konkretne miejsce, bo ciężko jest odróżnić, czy coś tutaj stoi, czy to są tylko maski. Gorzej, że to daje nam obraz tego, jak naprawdę te maski wyglądają. Znaczy się... A, co ja mówię? Eleven. What the fuck? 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 Okej, jest druga, mamy 72% mocy, więc jest wszystko stabilnie. A te półdupki się na razie nie ruszają, więc... Czekamy. Jak mi tu coś wejdzie? Nie, ja już miałem takie akcje, ja grałem na Androidzie, nie chcę. Nic nie ma, spoko, dobra. Bo są tylko te cztery potwory, tak? Są te trzy, co tam stoją i czwarty to jest ten lis, tak? Zgadza się? Lis, który wychodzi za kurtyny, czyli patrzeć tylko teraz w te dwa miejsca teoretycznie, Pirate Cove i Show Stage. Oprócz tego chyba nie ma nic, prawda? Prawda? Czy wy mnie w konia robicie? Ja się dowiem tak czy inaczej, więc wiecie, że nie przeginajcie ze mną. Tum, dum, dum, dum. Przestań mi tu tum dumować, bo nie poprawiam to nastroju. Cokolwiek to robi. Dobra, no 4 godziny przetrwaliśmy i na razie nic się nie ruszyło. Albo to moje chore szczęście, albo pierwsza noc jest aż tak banalna. Haha, wykrakałem, siema! O, w mordę. What the fucking fuck? Stop, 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 stop. Czemu mi gra tnie? Czemu mi tnie? Co ty robisz? Czemu? O. Grzecznie. Gra mi tnie, normalnie mi Five Nights at Freddy's tnie. Okej, jesteś tutaj. Drugi też gdzieś uciekł. To gdzie on jest? Drugi jest w kuchni. Kaczuszkę mamy w kuchni. Co mi tnie? Co jest grane? Powiedz mi, wytłumacz. Prawdopodobnie to, że nagrywam na dysk C, a jest trochę obciążony. Bardzo możliwe. Nie powinienem był tego robić. Cóż, przestroga na przyszłość. O nie, nie mówcie mi, że...
Nie mówcie mi tylko, że coś się zakradło. Kurczę, dobra. On jest wystarczająco blisko. A 2 godziny, dam chyba radę. Mam nadzieję. To jest pierwsza noc. Nie powinno być żadnych ekscesów, tak? Teoretycznie. Tak tylko w teorii nie powinno ich być. A jak to będzie w praktyce, to już sami zobaczymy. Dobra, mam na tyle energii, że mogę spokojnie patrzeć i obserwować. Okej, ten siedzi w kuchni, ten siedzi tutaj, więc na razie teoretycznie są jeszcze dość w odstępach. Cokolwiek by nie było, po tej nocy zmieniam miejsce nagrywania, więc będę musiał wyłączyć grę i z powrotem włączyć. Bo nie lubię, jak mi się gra tnie, tym bardziej taka prosta gra. Pirate Cove, czyste, dobra, tylko tymi dwoma dupkami się trzeba przejmować. Kamery wysiadły! Kamery wysiadły, ja nie chcę. To tak bardzo nie chcę. Aha, nie wysiadły. To tylko moje lagi. Okej. Czemu mi ta gra tnie? Co jest nie tak? Mały, wytłumacz mi, co ci jest? Ostatnio musiałem mu formata robić. Nie wiem, co mu jest, panie doktorze. Dobra, nie, okej. Eleven, weź się w garść spokojnie. Zakończ misję, a potem będziesz rozpaczał nad swoim małym biedactwem. Nie teraz. Potem. Nie teraz. Potem. Są priorytety w życiu, wiesz? Tak, wiem. Czy ja gadam sam do siebie? Ała, ała. Ała, ała. Dobra, do szóstej to już chyba wytrwamy, mam nadzieję. A jak coś mi się zakradło do... Ja mam takiego stracha, żeby tą kamerę brać na dół, bo jak gram na Androidzie, to tu najczęściej mi coś wyskakiwało, a grałem 2 czy 3 razy, albo 4 maksymalnie. 2 razy mi tak wyskoczyło, więc... No fucking around. Okej, idzie sobie tutaj stój. Haha, idą! They are coming! Okej, on jest w tym korytarzu. On jest tutaj, są zbyt blisko. Ale chyba nie zdążą nawet do mnie... No, jest. Okej. Pierwsza noc przetrwana. Wszystko jest git. Teraz tylko zrestartuję grę, zrobię sobie miejsce na dysku i jedziemy z drugą nocą. Momencik. Okej, jak zapowiedziałem, jestem ponownie druga noc, nagrywam w końcu na drugiej partycji dysku, więc mam nadzieję, że już problemu nie będzie. Że problem sobie zniknie, będzie grzeczny. Tak, odłączę sobie jeszcze dysk.
Żeby się czasem nie odłączył w nieodpowiedniej chwili i mi nie poprzeszkadzał, tak? Pierwsza noc zleciała bardzo spokojnie. Natomiast na dzisiaj prognozy przewidujemy nieco bardziej surowe. Dobra, koniec tych rozmów. Dwie rozmowy mieliśmy. Zobaczymy, co będzie za trzecią rozmową, to już puszczę. Teraz na razie nie potrzebuję, żeby mnie rozpraszał jakiś gość gadający mi za uchem, podczas gdy pędzą do mnie dwa stwory, już są tak blisko. Przecież jest w kuchni skubany. To jest druga noc. Co się dzieje w piątą? Fucking fuck. Tym, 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 tym. Dobra, tym, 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 oszczędzamy energię. Tu nic nie ma, tu nic nie ma. Jak mi się coś tu zakradnie, ja schowam ekran, a to mnie wydupi. Boję się mojego kochanego laptopa. Ta gra nie ma logiki, one... Te stwory chodzą jak chcą. Dosłownie. Gdzie popadnie, to one są. Czuję się bardzo niepewnie teraz. Okej, co on jest w kuchni? Kaczucha jest w kuchni. Haha, nie! Nie, siedź tu, proszę cię, siedź tu. Nie ruszaj się, nie. Zostań tu. Mam nadzieję, że się dogadaliśmy, tak? O, fucking fuck. Widzicie, to jest już ta część gry, której zaczynam się bać. Dla jednych druga noc może być spokojną oazą spokoju i spokojności. Dla innych druga noc może być prawdziwym koszmarem. Ja chyba jestem w czymś pomiędzy. Nie jest tragicznie, ale dobrze i spokojnie też nie jest. O, widzicie, tu mamy przykład, że jeden już tutaj siedzi. Tak, w kuchni coś było, ale się uciszyło. I gdzie to jest? Ło, tu tego nie ma. Niektóre się skradają chyba, tak? Jak mam ekran. Coś tu idzie. Coś tu idzie. Zdikszaj, nie, nie chcę. Nie chcę, jak mi tu coś zaraz wydupi. Nie chcę. Tak bardzo.
Okej, zaczynam się bać. Teraz się zaczynam bać, bo to już jest... Czy on ma szerzej otwartą tą kurtynę, czy mi się tylko wydaje? Tak może minimalnie szerzej. Albo to tylko jest moje takie... Piździ, miździ, tak? Proszę, powiedz, że siedzisz w kuchni. Proszę cię, powiedz. Tak, siedzisz w kuchni. Jeden siedzi w kuchni, jeden siedzi tutaj. Jeden siedzi tu, a ten siedzi tu. Okej. Situation is opanowana in some way, tak? Trochę jest git. Musiałem, przepraszam. Podpowiedzieliście mi, to teraz będę... Dobra, nie. Nie przestań! Marnujesz mi energię, kutasie. Dobra. Ty siedzisz tu. Ha ha! Ha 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 ha! O fucking fuck. Okej, mam tylko trzy ekrany teraz, które mnie tak naprawdę obchodzą. Bo ci są bardzo blisko w niebezpiecznej odległości, a ten jest może daleko, ale jest bardziej niebezpieczny niż te dwa typy razem wzięte. Przynajmniej tak zakładam, przynajmniej to jest taki mój punkt widzenia, jest. Nie chcę. Ja tak bardzo nie chcę. Oż ty w mordę. Jeszcze nie zamykam. Ale on mi się wkradnie tutaj. Czy on się wkrada, jak ja biorę kamerę do góry? Znaczy, jak patrzę na kamery. Fuck, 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 fuck. Coś tam tupie powoli. I delikatnie. Coś tam tupie. Ale gdzie, z której strony, to nie wiem. Czy tu jest w ogóle coś takiego jak dźwięk stereo? Okej, już go nie ma. Dobra. Mam nadzieję, że tak działa logika tej gry, że jak go już nie ma, to nie wejdzie, tak? Proszę, abym się nie mylił. Proszę. Proszę, abym się nie mylił. Nie lubię się mylić, nie w takich grach. Tak. Na chwilę wolę być bezpieczny. Okej, on jest bardzo blisko. To biegło! Ja pierniczę! Okej. Czy ja mogę to już otworzyć? Bo to biegło do mnie. Lisiasty do mnie biegł. Mogę to otworzyć czy nie? To mogę otworzyć. A to? Fucking fuck, boję się teraz, jak on wydupi mi. Ale farta miałem.
Ale przyfarciłem, o kurza twarz. Gdzie on jest? Nie mówcie mi, że... Nie! Nie! Wiedziałem. Po prostu wiedziałem. Ja to niby wiedziałem, ale i tak to robi swoje. <laughs> Ja pierdzielę. Ja... Wiecie... Na tym polega moje życie, odkąd zacząłem grać w horrory. Jedziemy drugą noc jeszcze raz, ja ją muszę w tym odcinku przejść. Koniec, kropka. Aż mi pikawa zabolała. Moje życie, odkąd zacząłem grać w horrory, się diametralnie zmieniło. Cokolwiek się nie dzieje, to czy gram w horrory, czy nie gram w horrory, mam screamery wszędzie. Na każdym kroku. Przypadkowo, celowo, ale mam te screamery wszędzie. Nie wiem, to jest jakaś klątwa czy coś. Dobra, ale zauważyłem, że na drugą noc to one się bardziej zorganizowały. O nie! Więc trzeba być ostrożniejszym. Ej, ta gra ma power, naprawdę, bo ona nie ma określonego schematu. Nigdy. Wszystko jest losowe. Przyjdzie ci, to ci przyjdzie. Nie przyjdzie, to nie przyjdzie. Nie ma nic, co możesz wymyślić. Tylko wiesz, że nadchodzą i że musisz się bronić tym, co masz. Czyli praktycznie niczym. Drzwiami, tak? Ach. A, już mam dość tej gry. O, w mordę. O nie, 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 nie. O nie, ty mi już łajna tutaj nie zrobisz. Fuck off. Fuck off. Pokaż nam, jak bieg... Ty masz haczyk. On ma hak. Kapitan Hak. Foxy Hack, tak? Foxy Hook. Foxy Hook. Lisiasty Hook. Foxy Hook. Yes. Foxy Hook. Lisiasty. Bo fuck! Dupa! Po co ja to otwieram? Chodź tu, jebnij w te drzwi. Miałem skończyć przeklinać. Koniec. Pilnujcie mnie. Miałem skończyć przeklinać. Mam skończyć przeklinać. Czy mi tutaj coś nie przychodzi? Tutaj idzie, tak, on jest już dosyć blisko, to lepiej się tym zajmę, nie będę gadał do kamery. Czy gadam i tak, no. Z jednej strony to gadanie teraz takie minimalnie rozprasza. No naprawdę, tyci. Ale z drugiej to bardzo człowieka buduje, jak siedzi i sobie gada chociażby sam do siebie, albo do wymyślonych osób, które... No dobra, nie wymyślonych, wy to oglądacie, tak? Ale na razie tego nikt nie ogląda i ja gadam w przestrzeń, gadam w kamerę, gadam do mojej lustrzanki, co mi to i do mikrofonu. No i super po prostu. Jak psychopata jakiś. Ale ja się cieszę na razie. Jest git. Mam do kogo pogadać i to mnie cieszy. To tak buduje człowieka czasami, naprawdę.
Ja pomimo tego, że wiem, że on przyjdzie i że mam zamknięte drzwi, to boję się, że mi padnie ta energia, zanim on przybiegnie właściwie. Od razu mam takie bardziej nerwowe ruchy, bo jestem nerwowy. Zdikszaj. Ho, ho! A, skurczybyku, fuck off. Okej, i tak te drzwi musimy trzymać zamknięte i tak. Czy lisiasty może przybiec z drugiej strony? Czy on może przybiec tylko z jednej strony, czy... <laughs> Nie chcę sprawdzać. Uff. Dobra. Dobra, miałem szczęście, okej. Ale nie wiem, czy to mogę teraz otworzyć, czy nie, to mogę. To chyba też mogę, bo skoro tu nic nie ma, to mogę otworzyć. Tak nie wyskoczy mi nic, prawda? Ja pierniczę, ta gra jest posrana. Dosłownie. Tak na rozluźnienie. Ale to wcale nie pomaga. Ani trochę mi to nie pomaga. Help me, mother... Dobra. Mother, help me, mother. Mama jest daleko, nie pomoże mi. Okay. O nie, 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 fuck, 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 fuck off, fuck off, fuck off. Ja na was patrzę. I see you. Ja tu na was patrzę, cwelasy. Okej, on jest bardzo blisko. On jest bardzo blisko, nie ryzykuję zakładania kamery, bo mi tu wbije do pokoju. Tak chyba nie wbije, dopóki kamery nie mam na oczach, prawda? Mam nadzieję przynajmniej, że się nie mylę, chociaż w tym. Mam takie ciary. Jakbyście chcieli sobie przejechać po moich plecach, to moglibyście ich równie dobrze użyć jako tarki do marchewki, zrobić surówkę. Nieśmieszne. To jest bardzo nieśmieszne. Ta gra naprawdę taki niepokój wywołuje, że... Hello! Dobra, nie. Okej, mam nadzieję, że... Okej, zobaczmy tak. Lisiasty. On już chyba więcej razy nie przebiegnie, chyba że może go jeszcze funkcja wywołać kilka razy. Funkcja... Kurczę, no mówię tak, bo... Mad inf, tak. Kodowanie, programowanie, dupy sraki, tak? No. Ale... <laughs> Ja tak bardzo nie chcę. Nie, nie, on może znowu przybiec. Fuck! God damn it! O, ja tak bardzo nie chcę. <laughs> Fuck off, fuck off. Tutaj, tak. Nie do was, do niego.
Czy on mi już wbił do pokoju? Czy on mi wbił do pokoju? Nie, proszę, nie. Powiedzcie mi, że on nie wbił do pokoju. Jak mi zaraz coś wydupcy. Okej. Tu jest... Okej, tu jest kaczka, tak? Tu jest kaczka, proszę powiedzcie, że tu jest kaczka. A, dobra, okej. Z tej strony jestem bezpieczny. 17% baterii? The fucking fuck! Motherfucker! Mam przesrane! Ba. No nie, do takiej paniki to jeszcze przy grze nie miałem. 11% baterii. Eleven, oszczędzaj tą energię! Okej. Sprawdzamy tylko lisiastego. 9% baterii. Dam radę. Albo nie dam rady. Nie dam rady. 8% baterii. Nie mamy szans dać rady. Znowu nie przejdę tej nocy. Fuck, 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 fuck it, fuck. A god damn it, nie dam rady! Uciekaj, idź stąd. Idź, pójdź! No, dajże se spokój! Przedtem to nie byłeś taki odważny, żeby tu stać tak długo. Odejdź! No kurde, nie mam szans przetrwać godzinę na 2% baterii na jednym. Kurde, fucking fuck, jak mi coś zaraz Nie, nie chcę, nie, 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 odmawiam, nie. God damn it, fuck you all, nie. Nie, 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 nie chcę. Nie chcę, nie. <laughs> Nie chcę, mamo. Nie chcę, nie chcę, nie chcę, nie chcę. Wiedziałem i tak, że wyskoczę, ale tak się wystraszyłem. To tak działa na psychikę. Wy tam jak oglądacie, macie łatwiej. God damn it. Dwa razy próbowałem drugą noc przejść i co? Nie udało mi się. Jestem słaby. Jestem bardzo słaby. Trzeba będzie to naprawić, ale to już w następnym odcinku, bo mam dość. Naprawdę mam dość tej gry. Ha! Porównajcie sobie mnie z początku tego odcinka, a z tego momentu, jak macham łapami jak posrany. To by było na tyle, naprawdę. Trzymajcie się, dzięki za oglądanie, dzięki za wspieranie. Piszcie komentarze, ja będę chętnie czytał, odpowiadał i tak dalej. I do zobaczenia w następnych filmach. Trzymajcie się, na razie. Koniec, finito.